Znajdujemy się na stoisku Wydziału Biologii. Tutaj chcemy zaprezentować różnorodność organizmów słodkowodnych, które występują u nas rodzimie w Polsce, ale również większość tych gatunków występuje również w Europie. Mamy wielu przedstawicieli owadów, mamy przedstawicieli skorupiaków, mamy przedstawicieli również i mięczaków. Mamy również larwy ważki, ważek różnoskrzydłych, które również są drapieżnikami i osiągają bardzo duże rozmiary. Oraz mniejsze organizmy takie jak zooplankton, które również stanowią podstawową, podstawową podstawę dla funkcjonowania ekosystemów słodkowodnych, między innymi poprzez filtrację planktonu, a z drugiej strony stanowiąc podstawowe pożywienie dla większości organizmów, w tym i ryb. Staramy się pokazać różnorodność, przybliżyć zwiedzającym to, z czym możemy mieć do czynienia w naszych jeziorach, w rzekach, a czego zazwyczaj na co dzień nie widzimy bądź nie jesteśmy tego świadomi, oraz przybliżyć w pewien sposób zależności, sieci troficzne, funkcjonowanie takich ekosystemów, co jest dla nich ważne i jak należy też o nie w pewien sposób dbać.